Taki zanik aktywności politycznej przede wszystkim Roberta Biedronia. Bo Robert Biedroń jest współprzewodniczącym Nowej Lewicy, czyli jest mniej więcej tak samo ważnym politykiem jak Włodzimierz Czarzasty, ale jak na oko widać, odgrywa w polskiej polityce rolę o wiele mniejszą, by nie rzec marginalną. Sam z siebie tak robi, sam z siebie jest tak mało aktywny. To nie jest tak, że Lewica wyznaczyła mu jakiś odcinek, zesłała go gdzieś do tej Brukseli. Nie, Lewica oczekuje od niego działań. Kiedy z politykami Lewicy rozmawia się o Biedroniu, no to mówią tak, no tak, no Robert, on się tam dobrze czuje w tej polityce europejskiej, on tam się spełnia, ale kiedy się mówi już mniej oficjalnie, no to oni są wkurzeni. Kurczę, to jest stracone miejsce w Europarlamencie. On tam powinien być aktywny, powinien się udzielać w polityce polskiej. W końcu jest znaną twarzą, jest liderem. A tymczasem pogrąża się w nieróbstwie i obrasta w taki brukselski tłuszczyk.